Dobry wieczór. Powiem tak, wynik może o tym nie świadczy, ale zrobiliśmy wszystko, żeby przygotować się dobrze do tego meczu. Zdawaliśmy sobie sprawę z tego, że przeciwnik będzie walczył, będzie chciał pokazać, że gra u siebie, że mimo swoich problemów, że wyjdzie na pewno zmobilizowany i na pewno nikt nie zlekceważył z naszego zespołu tego przeciwnika. Myślę, że weszliśmy w ten mecz nieźle, bo stworzyliśmy sobie dwie stuprocentowe sytuacje, których niestety nie wykorzystaliśmy i dostaliśmy bramkę i ta pierwsza połowa, jeżeli chodzi o tę sytuację z naszej strony, to myślę dosyć łatwo dochodziliśmy do nich, natomiast kompletnie dzisiaj zawiodła, oczywiście nie tylko dzisiaj, ale dzisiaj tych sytuacji stworzyliśmy i zawiodła kompletnie skuteczność i wydawało się, że gdybyśmy byli w stanie strzelić tą jedną bramkę, może mogłoby się wszystko odwrócić, zespół nabrałby wiary, natomiast no, nie byliśmy w stanie w tej drugiej połowie już stworzyć sobie takiej sytuacji, nie mieliśmy przewagi, a przeciwnik też parę razy groźnie wyszedł z kontrą. Dlatego na pewno zdajemy sobie sprawę z powagi sytuacji. Wiemy, że czeka nas naprawdę bardzo ciężka końcówka. Mieliśmy niezłą sytuację. Graliśmy dobrze w poprzedniej części sezonu, natomiast teraz mamy pewne sprawy, które cały czas staramy się załatwić i na pewno nasza sytuacja jest trudna, ale zrobimy wszystko na pewno, żeby się z tego wykaraskać.
Trenerze, gratulacje serdeczne oczywiście. Gratuluję tej wygranej. I proszę pana, aby pan ocenił ten mecz.
Dziękuję za gratulacje. Już dawno słyszeliśmy o gratulacjach. Na pewno bardzo cieszy to zwycięstwo i ono przyszło naprawdę niełatwo. Nie ukrywam, że mieliśmy na początku dużo, dużo, dużo szczęścia, ale czasami w sporcie ona bardzo, bardzo potrzebna. Tam też strzeliliśmy fajne dwie bramki i z tyłu na zero. Także no, bardzo się cieszymy, także, bo już jak mówię, no dawno, dawno to i w szatni tak atmosfera. Szkoda, że tak późno.
Dużo zmian w składzie Wigier. Pan już powoli jakby sprawdza zawodników pod kątem drugiej ligi? Kto się przyda, kto nie? Bo są zmiany w składzie, młodzi grają.
No, może i to, i też nie ukrywam, że chcemy jak najwięcej punktów zdobyć Pro Junior, także próbujemy i to wiadomo, no, są młodzi zawodnicy, to trzeba ich no jakby na kilku pozycjach spróbować, nie? Także tylko po to tak dużo młodych, nie?